Tam w tle są moje lipy, a tutaj na płocie u babci rój wisi. Zaraz go spróbuję zdjąć. Ale to nie są moje pszczoły. Dzisiaj sprawdzałem. Wszystkie ule, znaczy wszystkie, no, wszystkie, wszystkie rodziny są w komplecie.
Ich od chuja jest u góry.
Tam?
E. No patrz, tam z boku wisi jeszcze kokon taki mały i tam jeszcze na środku.
No tam jeszcze się kręcą, ale ufam, że zejdą na dół, do tej skrzynki.
A z tych macie schodzą.
No, schodzą tam do, do skrzyneczki, więc myślę, że jest matka w środku, nie? Kwitnie głóg. Tam z tyłu przekwitnięta wierzba. Tu kiedyś stały moje pszczoły na początku przygody w tym miejscu. A tutaj jedna z moich pięknych lip. Lipa Moltkego. No już myślę, ma około czterech metrów wysokości. A już drzewo. No i co? I widać pomału są kwiatostany. Czyli będzie kwitła. I ewentualnie jakaś kropla miodu w lipcu czy w czerwcu będzie z tych drzew. I tu są ko- kolejne piękne. Już tutaj rosną teraz cztery, szósty rok chyba już teraz idzie. No, piękne drzewa. Tu też będzie, będzie kwitła ta lipa.
No, to jest całe moje szczęście, te drzewa. W końcu je widać, a także będą obsypane kwiatem. Wspaniale.
Ciekawe czy nie? Ładnie.
No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wracajcie.
Ciekawe, czy tam matka jest, czy nie ma, nie wiadomo. Ale jak przyszłem z powrotem, to są tamte. To musi być.